Witamy Was wszystkich bardzo serdecznie w drugim śniadaniu przy kawie w poniedziałek. Jeżeli zastanawiacie się, dlaczego język angielski jest ważny, na to pytanie odpowie nam nasz dzisiejszy gość, Aneta Czuduk.
Dzień dobry.
Anetko, dlaczego przyszłaś do nas poopowiadać o języku angielskim?
Angielski jest moją pasją i był moją pasją od zawsze i bardzo chciałabym troszeczkę zarazić ludzi tym językiem. Jak również propaguję dosyć alternatywne metody nauczania, stąd też chętnie o nich może opowiadam i może przydadzą się komuś w nauce języka angielskiego.
O jakich metodach mówisz?
Mówię o metodach, gdzie nie korzystamy z podręczników i nie uczymy się stricte jakby programowo, czyli są to bardzo często przygotowane zajęcia pod ucznia, pod jego predyspozycję, pod jego potrzeby i wiadomo, są słuchowcy, są wzrokowcy, są osoby, które potrzebują języka do pracy, są osoby potrzebujące języka do wyjazdów, no i w ten sposób przygotowujemy zupełnie pod ucznia program.
Czy można rozumieć język angielski i nie mówić w tym języku?
Jak najbardziej, <laughs> ponieważ większość osób rozumie ten język, natomiast oczywiście ma bariery, jeżeli chodzi o mówienie. Również na zajęciach próbujemy te bariery przełamać. Troszeczkę może jest elementów też psychologicznych, które w tym pomagają. Także w ogóle kompleksowa obsługa, że tak to ujmę, w kwestii języka.
Mówisz o elementach psychologicznych. Wiele ludzi uważa, że trzeba mieć specjalne predyspozycje do tego, aby się tego języka nauczyć. Faktycznie tak jest?
Nie do końca powiedziałam, że predyspozycja. Na pewno trzeba mieć chęć, zapał i mieć dobrego nauczyciela i dobre materiały. Wydaje mi się, że to jest klucz do nauki języka angielskiego. Jeżeli to jest, oczywiście zajmie to pewnie komuś dłużej niż komuś innemu, natomiast jeżeli to jest, to myślę, że każdy jest w stanie w każdym wieku tego języka się nauczyć.
Osobie takiej jak ja, która dobiega czterdziestki, a nigdy nie była w Stanach Zjednoczonych, tudzież w Wielkiej Brytanii i chciałaby się nauczyć tego języka. Bardziej mówić niż pisać. Co byś poleciła?
Poleciłabym przede wszystkim dużo czasu na to, żeby w ogóle ten język móc zgłębić, ponieważ jednak to, co my robimy, załóżmy 2-3 razy w tygodniu, to jest tylko czubek góry lodowej. Naprawdę dużo pracy trzeba włożyć samemu i zacząć od prostych rzeczy, tłumaczenia tekstów swoich ulubionych piosenek, czy oglądania filmów, czy takich krótkich rozmówek. Myślę, że to pomaga. Przede wszystkim kontakt z tym językiem, to jest naprawdę najważniejsze.
No właśnie, a jaką metodę najbardziej proponowałabyś do nauki języka angielskiego?
Zależy komu. Zależy komu i zależy jakby jaka jest potrzeba tej osoby w kwestii nauki języka angielskiego. Na pewno proponowałabym naukę ze zrozumieniem, broń Boże nie na pamięć i Z dobrym nauczycielem, który jakby będzie umiał też zdefiniować to, kto co umie, a nie czego nie umie. I to jest klucz, żeby jednak osoby zachęcać, a nie wytykać błędy. W ten sposób wydaje mi się, że też można zachęcić niektórych. No i przełamując pewne też bariery, które osoby mają. To jest też bardzo ważne.
Gdybyśmy dzisiaj chcieli zacząć uczyć się, jesteśmy w czasach, kiedy internet jest ogólnodostępny, gdzie jest masa kursów różnego typu. W którą stronę mamy iść? Co byś nam polecała, tak?
Czy zdefiniujmy najpierw, do czego potrzebujemy ten język. Czy jest to język biznesowy, czy jest to język, żeby pójść do sklepu, nie wiem, w Stanach i kupić tego pomidora czy tą kolę. Więc trzeba popatrzeć sobie na pewno, jaki dany kurs ma program, jakich ma dana szkoła nauczycieli. To jest kluczowa sprawa. Na pewno nauczyciela można czasem sobie zmienić, ponieważ jak już przyzwyczaimy się do danego nauczyciela, już nie za bardzo jakby przed nim się denerwujemy. Potem pójdziemy, wypuszczeni zostaniemy w świat i bo, o Boże, oczywiście już wszystko zapominam, już się boję, już się stresuję. Więc warto czasami na przykład zmienić sobie nauczyciela na dwa, trzy zajęcia, żeby zobaczyć, jak on uczy, żeby poczuć się w towarzystwie jakby innej osoby tak samo pewnie jak w tej, do której się już przyzwyczailiśmy. Natomiast uważam, że też warto sobie samemu szukać różnych fajnych materiałów. No jest mnóstwo stron w języku angielskim. Oczywiście nie od razu Rzym zbudowana i nie od razu będziemy czytać Wikipedię po angielsku, ale możemy po jednym zdaniu sobie gdzieś tam z tych rzeczy, które nas interesują oczywiście, tłumaczyć nawet na własną rękę. Broń Boże nie w Google Translator, bo tam wyjdą jakieś bardzo dziwne rzeczy, ale no starać się jednak naprawdę samemu. To wymaga dużo, dużo własnej pracy i nauczyciel może stanąć na głowie, natomiast jeżeli osoba nie włoży swojej pracy w to, to nic z tego nie będzie.
Wielu Polaków wyjeżdża za granicę, często w ogóle nie znając języka angielskiego. Czy jest w stanie się go nauczyć jakby na miejscu?
Tak, bo musi. To już jakby nie ma wyboru. Jeżeli nie ma dodatkowo Polaków wokół siebie, to musi się jakoś porozumiewać i uważam, że to jest dobry sposób, aczkolwiek rzucenie na głęboką wodę często dla osób, które są dosyć nieśmiałe i takie niepewne siebie, no to już graniczy wręcz z traumą, więc oczywiście wszystko jest dla ludzi, ale byleby po środku.
Jak pojedziemy do Londynu, to pewnie co druga osoba będzie mówiła po polsku, więc nie powinno być z tym problemów.
No tak. <laughs>
Natomiast tak sobie myślę, że wiele osób ma ogromny lęk przed mówieniem, tak? Nawet jeżeli wiedzą, co powinni powiedzieć, to boją się odezwać.
Tak.
Kiedyś słyszałam takie zdanie, że tak naprawdę w języku angielskim, tym prawdziwym, mówi niewiele osób. Większość osób, które posługuje się językiem angielskim, to są takie osoby jak ty, ja czy on, i wy się świetnie dogadacie.
Ile w tym prawdy?
Coś w tym jest. Ja akurat miałam ten przywilej, że ja dorastałam za granicą, więc mój angielski jest jakby bardziej zbliżony temu prawdziwemu angielskiemu. Natomiast czytałam ostatnio świetny artykuł, że angielski ma wiele odmian. I to jest tak, że są chińsko-angielski, hindusko-angielski, no jest rosyjsko-francusko-angielski, ale gdzieś tam ta baza i ta geneza jest ta sama, jest to jednak angielski. Więc dogadamy się, dogadamy się, kali mieć, kali być, ale dogadamy się na pewno.
Wielu rodziców na pewno zastanawia się, kiedy wysłać swoje dziecko na pierwszą lekcję języka angielskiego.
Mhm. Kiedy, tak?
Tak.
Wydaje mi się, że pytanie nie kiedy, tylko bardziej do kogo. Ponieważ jeżeli na przykład w przedszkolu mamy zajęcia z języka angielskiego, sprawdźmy najpierw, kto je prowadzi. Dowiedzmy się czegoś o tej osobie. Nie zawierzajmy na słowo, że ojej, świetnie jestem nauczycielem, to już wyślę moje dziecko do tej pani. Uważam, że można zacząć jak najwcześniej. Można, nie wiem, 3 latka to już jest w miarę dobry wiek, żeby dziecko zaczęło się uczyć kolorów po angielsku, zwierzątek i tak dalej. Ale nie forsujmy tego, nie uczmy dzieci jakby konstrukcji, których one nie rozumieją. Niech to wszystko idzie jakby takim logicznym, spójnym ciągiem i mówię, sprawdźmy do kogo. To jest naprawdę ważna sprawa, sprawdźmy do kogo, jakie ta osoba, niekoniecznie nawet ma wykształcenie, ale jakie ma podejście do dzieci i jakie ma metody nauczania. Bo to jest naprawdę no, kluczowa sprawa, żeby to dziecko od dziecka uczyło się po prostu poprawnie, bo potem wszystko wychodzi, wszystko.
Jesteś nauczycielką.
Tak. Z zamiłowania.
Z zamiłowania. Chciałabym, żebyś pochwaliła się jakimś takim osiągnięciem, wiesz, nie wiem, przychodzi do ciebie stuletnia staruszka i ty ją w pół roku uczysz angielskiego.
Ojej. Największym osiągnięciem moim jest nauczenie pana, który no prawie nic nie mówił. Wiadomo, I like i I have, no to umiał. W ciągu 9 miesięcy dostał się na MBA, na studia, więc to jest naprawdę już ogromny sukces, to jest bardzo trudny egzamin. Do tego tłumaczenia tłumaczyliśmy dokumenty budowy drugiej linii metra też na wyłączność, także gdzieś tam to doświadczenie i jakieś tam małe sukcesiki są. Również sukcesy polegające na takich psychologicznych bardziej właśnie przełamaniu barier wśród osób, które kompletnie, kompletnie bały się mówić, były bardzo w sobie zamknięte i gdzieś tam ja je wypycham, staram się, żeby one no, nabrały trochę pewności siebie. Dużo osób płacze na moich zajęciach, ale to tylko i wyłącznie, no tak, tak, to się muszę przyznać, <laughs> ale tylko i wyłącznie potem na dobre im to wszystko wychodzi. Bo jakby stoją twarzą w twarz ze swoimi jakimiś lękami, ze swoimi problemami i w momencie, kiedy one są już rozwiązane, mogą jakby iść dalej. Także tak to czasami jest ciężko.
Zabrzmiało groźnie.
Ile czasu, tak racjonalnie myśląc, potrzeba na nauczenie się języka angielskiego w takim stopniu komunikatywnym?
Jeżeli się ma systematyczność, jeżeli naprawdę się chce, to myślę, że 4 miesiące to jest odpowiedni czas.
Mówię, tylko pół godzinki naprawdę dziennie poświęcać na to i przede wszystkim pracować na dobrych materiałach, bo niestety podręczniki, no nie chcę absolutnie, z całym szacunkiem do wszystkich osób, które piszą te podręczniki, no one są jednak mało spójne i mało logiczne, ponieważ nie patrzą na angielski jako na całość, tylko są wyrwane pewne zagadnienia i nie uczą jakby osób logicznego łączenia pewnych rzeczy. W momencie, kiedy robimy, załóżmy, czas przeszły, on jest bardzo podobny do czasu teraźniejszego, on jest bardzo podobny do czasu przyszłego, ale my nie uczymy się tego razem, my się uczymy wszystkiego z osobna, co wydaje potem się trudne. Więc pracujmy na dobrych materiałach, miejmy ten zapał, nie słomiany, tylko taki prawdziwy i myślę, że naprawdę 4-5 miesięcy to jest, no to już się dogadamy. Dogadamy się.
Skoro można się nauczyć gry na pianinie samemu, czy można się też nauczyć języka samemu, korzystając na przykład z dostępnych materiałów na YouTubie czy kursów właśnie takich w sieci?
Czy samemu się można nauczyć?
W takim, wiesz, stopniu, żeby się porozumieć, żeby rozumieć, żeby się nie bać mówić.
Czy powtarzam, jeżeli są dobre materiały, to tak. Kwestia oczywiście wymowy jakby pozostaje do skonsultowania z profesjonalistą, natomiast rzeczywiście, jeżeli mamy dobre materiały, logiczne, spójne, które dadzą nam bazę na to, żebyśmy potem mogły ewentualnie jakoś rozwijać ten język, to myślę, że tak.
Super.
Ja jeszcze troszeczkę w temacie dzieci, ponieważ sama miałam okazję spotkać taką rodzinę, która do swojego dziecka zatrudnia opiekunkę, która mówi w języku angielskim. Czy to jest dobry pomysł na to, żeby swojego dzieciaka nauczyć mówić tym językiem?
Mhm. A dzieci w jakim wieku były?
Malutkie, malutkie dzieci.
A malutkie, malutkie zupełnie. Teoretycznie tak i troszeczkę tak, troszeczkę nie, ponieważ dzieci, to co mówię, będą nauczone pewnych zwrotów, one będą nie to, że uczone na pamięć, oczywiście one podłapią sobie wszystko, będą wiedziały, że to zdanie trzeba powiedzieć tak, ale potem będzie ciężko im to przełożyć na inne zdanie, które gdyby, załóżmy, znały regułę jakąś tam, oczywiście wytłumaczoną na zasadzie, prawda, tego, jak one są w stanie to zrozumieć, to by mogły wiele różnych innych rzeczy powiedzieć. I to jest właśnie w tym problem, że jeżeli my się uczymy poszczególnych zdań na przykład, gdzieś tam nam zapadły w pamięć, czy gdzieś tam podsłyszeliśmy i nie rozumiemy, skąd one się biorą, no to de facto tylko jesteśmy w stanie powiedzieć to jedno zdanie i powiemy je oczywiście bezbłędnie, ale już nie jesteśmy w stanie tego przełożyć na całą resztę i to jest, uważam, problem i dlatego ludzie się boją, bo oni wiedzą, że coś tam gdzieś tam umieją, ale już potem tego nie są w stanie powiedzieć w innej sytuacji, w innym kontekście.
Tak sobie myślę, że ponieważ mamy już niewiele czasu do końca naszego spotkania, Czego powinniśmy unikać i kiedy natychmiast powinniśmy uciekać? Bo rozmawialiśmy o tym, co powinniśmy zrobić, żeby się nauczyć języka. <clears throat> Co byś odradzała w takim razie?
Czy odradzałabym na pewno partycypację w zajęciach, które są nieciekawe, ponieważ to nas zniechęci, naprawdę nas zniechęci i tak jak ja dostałam na czwartym roku ekonomii tekst o jeżach, tak przestałam chodzić na angielski, poprosiłam, żeby przepisano po prostu mi ocenę z poprzedniego roku, ponieważ stwierdziłam, że będzie to absolutnie strata czasu. I w momencie, kiedy my się zniechęcamy, nauka jest już w ogóle nieskuteczna. Więc wydaje mi się, że kiedy zobaczymy, że jest to dla nas nieinteresujące i nieskuteczne, mimo iż wkładamy jakby swoją pracę, to uważam, że powinniśmy zrezygnować i poszukać no, osoby, która gdzieś tam spełni nasze oczekiwania i przede wszystkim ukierunkuje, nie potraktuje nas, nie wrzuci nas do jednego worka ze wszystkimi innymi, szczególnie jeżeli chodzi o zajęcia indywidualne. Natomiast jeżeli to jest grupa, też sobie popatrzeć, co tam będzie, jaki jest program, czy to jest dla nas interesujące, szukać sobie gdzieś tam tej naszej ścieżki, którą chcemy podążać i w momencie, kiedy czujemy, że zapał w nas znika, obiektywnie stwierdzić, czy jest to wina nasza, czy jest to wina osoby, która nas tego angielskiego uczy.
Wydaje mi się, że dzisiaj już poznałyśmy wiele takich faktów i obaliłyśmy kilka mitów związanych z językiem angielskim.
Mam nadzieję, tak, że coś udało się pomóc.
Naszym gościem była Aneta Czuduk, która jest tłumaczką i nauczycielką z pasją, z powołania.
Tak. Nauczycielką zamiłowania, tłumaczem z wykształcenia, ja to tak nazywam.
Dobrze. Anetko, ja Ci życzę życzymy Ci samych dobrych uczniów, pojętnych.
Bardzo, bardzo dziękuję. Cudownych mam uczniów, tak.
Natomiast my za chwilkę będziemy zapraszały na przerwę i w kolejnej części naszego spotkania Magda Krajewska z cukierni kosmetycznej. Czym jest cukiernia kosmetyczna, wiesz?
Zobaczymy.
Zobaczymy. A teraz zapraszamy na przerwę.